Już niemal 25 lat po reaktywowaniu istnieją i działają w każdym regionie kraju izby rolnicze. Jej członkami na mocy ustawy są wszyscy rolnicy, którzy są płatnikami podatku rolnego. Tymczasem, jak się okazuje, wielu gospodarzy nie zna zasad działania, statutu izb i celów powołania.
To czas, w którym wszyscy uczyliśmy się, jak ma funkcjonować samorząd rolniczy. Do tej pory w zasadzie bazowaliśmy na tym, że były zrzeszenia, były związki zawodowe, związki branżowe, oczywiście polityczne. Natomiast tu wyćwiczyliśmy, tak się wydaje nam wszystkim działającym w izbach rolniczych, że staramy się być tym samorządem, który jest tym ciałem, które się zna, które chce doradzać, które pomaga, nie na zasadzie roszczeniowej, strajkujących, tylko merytorycznych rozmów, sugestii kierowanych do rządzących parlamentarzystów, po to, żeby było łatwiej zarówno rolnikowi, jak i oczywiście urzędnikom, którzy realizują politykę zarówno krajową, jak i unijną. Jesteśmy w Unii Europejskiej praktycznie 15 lat, a więc też szmat czasu i tego też musimy się uczyć w dalszym ciągu, dlatego że początki wejścia do Unii były dla nas łaskawsze. Dzisiaj wiemy już po tylu latach funkcjonowania w Izbie, że kolejne dyrektywy unijne, które są nam wyznaczone jako Polsce, musimy spełniać. One się mogą nie podobać, dlatego że byliśmy przyzwyczajeni do zupełnie luźnej gospodarki w rolnictwie. Ostatnie lata pokazały, że pewne zasady musimy przestrzegać po to, żeby między innymi żywność była zdrowa, żeby było jakościowo lepiej, żeby nauczyć się na tym wspólnym rynku funkcjonować zarówno pod względem przepisów unijnych i krajowych, jak i oczywiście rynku rolnego. Jesteśmy przygotowani, przygotowywani w sumie do tego, że wspólny rynek to też to, że napływa do nas żywność, my eksportujemy ją na zewnątrz i to jest też działanie szersze, natomiast umożliwiające rozwój wielu gospodarstwom, umożliwiające to, że nadwyżki produkcji rolnej można wyeksportować nie tylko do Unii, ale Unia stara się, podpisując różne traktaty, żeby to poszło jeszcze w świat.
8 lipca 2019 roku odbędą się wybory na kolejną czteroletnią kadencję do izb rolniczych. I co ciekawe, jak zawsze w tym okresie ujawniają się cenzorzy. Ludzie, którzy mimo że niewiele dla wsi i jej mieszkańców zrobili, twierdzą, że izby nic nie robią i krytykują tych, którzy w izbach wspierają wieś na tyle, na ile pozwalają przepisy. Przede wszystkim społecznie działają na rzecz mieszkańców obszarów wiejskich i wszystkich rolników.
I co warte podkreślenia, wiele informacji podawanych w mediach i udzielanych dziennikarzom przez niektórych niezadowolonych z Izby jest nieprawdziwych, niezgodnych z faktami, a wręcz można to uznać za tworzenie kłamliwych mitów, które nie mają nic wspólnego z realnymi możliwościami działania izb rolniczych. Warto przypomnieć, że izby rolnicze mogą działać na tyle, na ile pozwala ustawa o izbach.
Ustawa o izbach rolniczych z 1995 roku w zasadzie w moim odczuciu jest prawie że doskonała. Ona przewiduje wiele zadań, które powinniśmy, możemy pełnić. Jedyny mankament, który poruszamy od początku funkcjonowania izby i tej ustawy, że nie mamy żadnych możliwości, czyli inaczej mówiąc, jesteśmy ciałem opiniującym. Nie możemy wykraczać poza. Między innymi to, że domeną związków może być, jeżeli rolnicy są niezadowoleni, strajkowanie, my nie. Jako Izba Rolnicza mamy być na straży prawa i kierować swoje, że tak powiem, sugestie, wnioski zarówno do parlamentu, jak i zaczynając od województwa po ministerstwa. Z naszego doświadczenia wynika, że jest spora grupa rolników, którzy są świadomi tego, co Izba Rolnicza może. Wielu tych rolników świadomych korzysta z naszych porad zarówno prawnych, jak i innych i oni rzeczywiście są przekonani, że taki samorząd musi być. No jest znacząca większa grupa rolników, którzy no nie znają ustawy, nie znają statutu. No i na tym zauważamy, że bazują oczywiście politycy. Obserwujemy również właśnie tą pewną grupę rolników, a może i pseudorolników, którzy w wielu wypadkach mając ziemię nie uprawiają, nie żyją z tego, to starają się wykorzystać niewiedzę tej całej grupy rolników co do ustawowych rozwiązań samorządu rolniczego. I to jest niestety, no, tak delikatnie mówiąc, a może przesadnie, że to jest pewna grupa krzykaczy, który co rusz, jak są wybory, chcieliby poprzewracać zarówno w umysłach rolników świadomość, że to jest niepotrzebna izba, albo że izba do tej pory nic nie zrobiła, bo teraz oni wezmą władzę w swoje ręce i oczywiście zrobią wszystko, że będzie cacy. Czyli to jest przykre, że ta grupa chce coś ugrać dla siebie kosztem w zasadzie zakłamania, przekłamań rzeczywistości, ustaw i statutów. Ta grupa ludzi, którzy raz na 4 lata się ujawnia i chce poprzewracać w umysłach rolników, tak na dobrą sprawę nie angażuje się przez kadencję, całą kadencję funkcjonowania, jeżeli są wybrani. I tutaj jest to przykre, że nie angażując się, w wielu wypadkach nie będąc na spotkaniach wszystkich, nie wnioskując o wiele spraw, które dotyczą rolnictwa, stają się obrońcami narodu, rolników. Chcą pokierować właśnie myśli każdego przeciętnego rolnika, który jest zainteresowany, żeby no, pracować na roli i dobrze sprzedać, dobrze funkcjonować jako gospodarstwo rodzinne. Ta nieduża grupa wydaje się w wielu wypadkach Jest skuteczna, bo uzyskuje posłuch wśród rolników, tych wierzących, że akurat oni działają w dobrej wierze, a to jest, my wiemy, że to jest działanie poniżej pasa, dlatego że sami nie angażując się, będąc wybranymi, pokazują, że cała izba nie funkcjonuje, a mamy wielu aktywnych rolników, wielu działaczy w Izbie Rolniczej, którzy od początku funkcjonowania rzeczywiście bardzo dużo wnoszą do naszej działalności. Niestety tak zwani krzykacze no, bardzo szybko jakoś medialnie uzyskują poparcie i myślę, że jednak rozsądek na wsi zwycięży. Każdy z nas, obserwując swoje środowiska, zauważa pewną regułę, pewną tendencję. Na wsi było kiedyś bardzo dużo rolników. Teraz tych rolników jest znacząco, znacząco mniej. Wielu oczywiście ma ziemię, natomiast jej nie uprawia albo uprawia, ale żyje głównie z dodatkowego źródła utrzymania. No i ci ludzie zapracowani, zarówno na roli, jak jeszcze dorabiając na życie w innych miejscach, nie mają czasu na aktywność społeczną. I co? I nie daje się wybierać do rad gminy, nie stara się być sołtysem już u siebie we wsi, a i ten drugi stopień również odpuszcza, rady powiatowe odpuszczają. Kandydowanie do sejmiku przez rolników to już jest w ogóle osiągnięcie niebywałe i powiedzmy to się również odbija na aktywność i kandydowanie do izb rolniczych. Natomiast ci tak zwani wspomniani krzykacze, oni na tym korzystają, prawda? Troszeczkę przekłamując rzeczywistość, opowiadając to, co w zasadzie każdy by chciał usłyszeć, że dostanie, jak ja będę, to obiecuję niesamowite złote góry. No a my, którzy mówimy prawdę, po cichutku pracujemy, wysyłamy, negocjujemy na wszystkich szczeblach, tak jak wspomniałem, i wojewódzkiej, i krajowej, i brukselskim, to tego nie zauważamy i też nam w zasadzie większość z nas nie chce się chwalić tym wszystkim, bo robimy to w końcu dla wszystkich rolników łącznie i dla siebie. Kolejnym, można powiedzieć, takim pewnym przekłamaniem to jest to, że atakuje się, że do Izby Rolniczej się nikt nie garnie. Jak już idą rolnicy głosować, to jest raptem może 5% frekwencji. No ale rzeczywistość jest taka, jaka jest. A więc tak, swego czasu w takiej mojej małej gminie było ponad 1000 gospodarstw. Wszyscy parali się tym zawodem. Wszyscy z tego żyli. Natomiast na dzień dzisiejszy uprawnionych, co prawda, jest 500, no ale tak z rzeczywistości, obserwując swoją gminę, to tych, którzy wyłącznie utrzymują się z pracy na roli, cały dochód i nie dorabiają gdzie indziej, to jest właśnie praca w gospodarstwie rodzinnym, to jest raptem nas 10.
No i jeżeli teraz weźmiemy pod uwagę, że jest 500 uprawnionych, czyli tych właścicieli gruntów, którzy albo uprawiają, albo wydzierżawiają te grunty, ale nie żyją głównie z tego, no to ci nie są zainteresowani, żeby pójść na wybory, a jedynie ci, ta garstka niewielka, która rzeczywiście z tego żyje. No i jeżeli byśmy spojrzeli na tych, którzy rzeczywiście żyją i idą do głosowania, to się może okazać, że to jest prawie 100% aktywności. Wielu rolników oczywiście nie jest świadom tego, że jeżeli da się wybrać delegatem do Izby Rolniczej, to spada na niego wiele obowiązków. Na dzisiaj to są obowiązki na działania społeczne. Udział w szacowaniu szkód suszowych choćby, czy udział w szacowaniu szkód łowieckich. To jest czynność, która jest niepłatna, a więc trzeba, każdy, kto kandyduje do Izby, mam nadzieję, że jest świadom tego, że poświęca czas zarówno swój, dla swojej rodziny, na rzecz wszystkich rolników. Ci, którzy mówią, że Izba wyłącznie dba o wielkich rolników, no to nigdy się nie pokusili przyjść do Izby, sprawdzić naszą statystykę, jakie pisma wychodzą, jakie opinie wydajemy, bo my mamy powiedzmy na 7 opinii negatywnych, 2 pozytywne, owszem, ale pochylamy się na tym mocno, bierzemy opinie oczywiście u dołu, czyli i w gminie, i w powiecie, analizujemy sytuację danego dzierżawcy, jakie, czy ma zatrudnienie, czy ma hodowlę i wtedy wydajemy opinie takie w miarę obiektywne. Oczywiście zarząd nie działa samodzielnie, my się oczywiście sugerujemy opiniami delegatów z gminy, z powiatu i dopiero po wysłuchaniu, po zebraniu tych opinii podejmujemy decyzję. Jak tamci się wypowiadają dwojako, no to niestety zarząd musi podjąć męską decyzję i rzeczywiście wydać opinię, bo od tego jesteśmy, żeby takie opinie wydawać.
Co ważne, to rolnicy decydują poprzez wybranych delegatów, jak ma izba działać w ich imieniu. Ale zdaniem opolskich działaczy Izby Rolniczej nic nie jest doskonałe. Czas pokazuje, że po latach należy, jeżeli nie zmienić, to doskonalić prawo o izbach tak, aby zwiększyć skuteczność i dostosować formy jej działania do obecnych potrzeb, tak jak zrobiono to w innych krajach Unii Europejskiej.
To doświadczenie nasze pokazuje, że zmiany w ustawie o izbach są konieczne. Patrząc na Niemców, patrząc na Francuzów, na Austriaków, tam zupełnie wszystko inaczej wygląda. Tam izba rzeczywiście jest organem stanowiącym w wielu przypadkach. Tam izba jest tym motorem, który również rzesza związki różne i branżowe. To przynajmniej zaczynamy tutaj u siebie na Opolszczyźnie robić w ramach porozumienia związków, rolników, różnych organizacji. No i oczywiście Konieczne są pieniądze i to duże pieniądze, dlatego że porównując się my jako Opolszczyzna, że mamy około 1,5 miliona, niektórzy mówią 2, więc nie są świadomi tego, ile mamy, bo to jest przedział w różnych latach między 1 200 000 a 1 500 000, a nie 2. W skali kraju to jest około 30 milionów, a więc to nie są żadne wielkie pieniądze. Natomiast mając partnerstwo na przykład z Nadrenią Palatynatem, wiemy, że tylko ten land ma w izbie 26 milionów euro do dyspozycji, a więc tam ta izba jest znacząco bardziej widoczna u rolników niż u nas za te niewielkie pieniądze. Natomiast no, każdy, kto jest złośliwy, będzie mówił, że my mamy wielkie pieniądze i nic za to nie zrobiliśmy. Możemy się jako Opolszczyzna pochwalić tym, że za te niewielkie pieniądze wybudowaliśmy nową siedzibę. Jesteśmy jednym z dwóch województw, który taką ładną siedzibę ma. Kolejni bogatsze niestety nie mają, nie planują budować, a ci, co budują, to znacznie drożej, ale to my wiemy. A ci krzykacze i ci, którzy uważają, że zrobią lepiej, pokazują inne strony, nie znając rzeczywiście u źródła prawa, nie znając rzeczywistości.
I co ważne, malkontentom warto przypomnieć, że to rolnicy zdecydują, kto w ich imieniu będzie działał w izbach rolniczych. Czy ludzie, którzy działają w interesie mieszkańców wsi, czy osoby, które dla swoich ambicji i partykularnych interesów krytykują wszystkich i wszystko. Na razie wielu z nich przekonuje dziennikarzy w mediach, że najlepiej wiedzą, jak Izba Rolnicza powinna działać. I mimo że zostali wcześniej wybrani do izb, niewiele dla wsi robią. Nie wykazują aktywności, nie uczestniczą w spotkaniach i zebraniach rad powiatowych, a nawet rzadko pojawiają się na walnych zgromadzeniach Izby. I to warto mieć na uwadze, wybierając 28 lipca nowych delegatów do izb rolniczych. Program zrealizowano dzięki współfinansowaniu przez Izbę Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.